Witajcie kochani, z tej strony Mateusz Mijal. Pozdrawiam Was bardzo serdecznie i bardzo gorąco i z tego miejsca chciałbym Was zaprosić już 13 września do Grybowa na obchody Jesieni Grybowskiej. Na zakończenie właśnie tejże jesieni już w niedzielę mój koncert o godzinie 18. Zapraszam Was bardzo gorąco, będzie się działo. Zaśpiewam Niech się ludzie śmieją, Góraleczkę, Winny oraz wszystkie moje piosenki, które już niedługo na mojej debiutanckiej płycie. Zapraszam Was bardzo gorąco, jeszcze raz widzimy się 13 września w Grybowie. Do zobaczenia, cześć.
Takie szare i codzienne, tyle myśli w koło błądzi. Złapmy chwilą czas. Czy ty czujesz to samo? Świat wiruje wokół nas. Czy ty czujesz to samo szczęścia blask? Czy ty czujesz to samo? Świat wiruje wokół nas. Czy ty czujesz to samo szczęścia blask?